Szanowni Państwo, w naszym muzeum gościł pan Grzegorz Joszko, historyk, autor książki Niebieskie Majstry i przede wszystkim wiceprezes Stowarzyszenia Wielki Ruch. Serdecznie zapraszamy.
Bardzo się cieszymy, Grzegorzu, że dzisiaj jesteś naszym gościem, gościem wystawy z okazji setnej rocznicy naszego ukochanego klubu. Kto jak kto, ale ty tutaj musiałeś zawitać, to oczywiste. Chciałbym, żebyśmy dzisiaj powiedzieli, oczywiście poza tymi, którzy cię dobrze znają. Chciałbym cię zapytać, bo należysz do w sumie stosunkowo młodych gości naszych spotkań. Tutaj bywają ludzie często znacznie bardziej dojrzali wiekiem. Ale oczywiście nie jesteś wyjątkiem i bynajmniej nie w tym rzecz, że najmłodszy. Natomiast cieszy mnie to, że tu właśnie ta taka rozpiętość wieku jest rzeczywiście dostrzegalna, bo w końcu to 100 lat, więc mamy też nadzieję na następne, tyle samo przynajmniej. Chciałem Cię zapytać o Twoje pierwsze wspomnienie związane z ruchem.
Znaczy pierwsze mecze to z tego, co mi zaprowadził mnie ojciec na pierwszy mecz. Z tego, co mówił, to jeszcze w wózku leżałem i gdzieś tam słyszałem tylko odgłosy. Znaczy nieświadomie chodziłem jako bajtel. Głównie zadając pytanie, na którą stronę Ruch gra, bo to jakby było najistotniejsze. Ale myślę, że tak świadomie to chyba był 87 rok i spadek Ruchu. Ten pierwszy sezon w pierwszej lidze po spadku. No i mistrzostwo to były takie od smutku do radości. Myślę, że to był pierwszy taki świadomy moment, kiedy zapamiętałem wydarzenia z boiska, bo wcześniej to raczej były wspomnienia takie, które gdzieś się tam już zatarły.
No wiesz, pytam, dzięki za tą odpowiedź, bo faktycznie jesteś jeszcze z tego pokolenia, które doznało tego pięknego sukcesu, póki co ostatniego tej rangi. Ja bardzo podobnie wspominam początki, mówiłem o tym zresztą wielokrotnie podczas różnych spotkań i też tata, gdy mnie zabierał, ja byłem bajtel strasznie mały, ja widziałem tylko nogi tych panów, no bo wiesz, że na Ruchu, ale jak się przedarłem tam na dół, no to jeszcze coś mogłem zobaczyć, no a najwięcej jak mnie tata na barana wziął. I przez pół meczu mu te plecy zajmowałem, ale rzeczywiście mogłem to ogarnąć. Niemniej rzeczywiście przypada twoje miłowanie klubu na lata <clears throat> trudne dla klubu.
Nie zazdrościłeś czasami tym właśnie z pokolenia twojego taty, albo jeszcze jego ojca, którzy mieli okazję co roku, były i takie czasy, <laughs> świętować najwspanialsze trofea. Czy też czułeś, że jesteś częścią cały czas tej samej legendy niebieskich, tego samego klubu, bez względu na to, jak to teraz się dzieje?
Znaczy, świadomość rosła wraz z latami. Ja myślę, że ten rytm mniej więcej wyglądał tak. Kiedyś się człowiek dowiadywał wyników meczów w wydaniu wiadomości sportowych. Bieg w poniedziałek po wydanie sportu, żeby się dowiedzieć, jak Ruch grał. Później już były kwestie wyjazdów, więc można powiedzieć tak, że ta świadomość odnośnie wielkości klubu, odnośnie sukcesów rosła u mnie wraz z wiekiem. Myślę, że wielkość na przykład drużyny lat 30., poza statystykami, że zdobyli mistrzostwa, to dopiero jak zacząłem sięgać do historii szczegółowego tego okresu, do prasy z tego okresu, to wtedy ta świadomość rosła, jak wielki, ogromny to był klub, bo często kibice traktują tak, a mamy 14 mistrzów, tak, jesteśmy wielcy, natomiast poznanie środka czasami powoduje, że ten pomysł na, czy traktowanie klubu jako ogromnej wielkości rósł z perspektywy czasu. I myślę, że jasne, że żałowałem. Do dzisiaj ciągle marzy mi się, żeby ktoś wynalazł wehikuł czasu, bo z przyjemnością bym się cofnął do lat 30., do lat 60. i do lat 70., żeby móc zobaczyć na własne oczy, jak wtedy prezentował się Ruch, najpierw z Hajduk, później z Chorzowa. I to myślę, na pewno jest taka nostalgia za tym okresem, że nie dane byłoby mi cofnąć się i je zobaczyć. Jakbym się miał cofnąć i zostać w tych czasach, to mimo wszystko chyba wybrałbym lata 30., mimo tego całego okresu wojny i tego wszystkiego, co się tam działo, to...
Oj tak, tak. Też o tym myślałem, Grzegorzu, ja to bym sobie nawet tak chciał stanąć na hasioku, wiesz, i zobaczyć, jak to było możliwe, że aż 7 tysięcy czasami ludzi nie mogli nic widzieć, pierwsze dwa, trzy rzędy, uczestniczyło w tych sukcesach pierwszych na boisku, które w ogóle w żaden sposób nie przystawało do rangi nawet na tamte czasy ligowej, a jednak jakaż to musiała być radość. No i potem, kiedy otwarto ten nasz stadion, to też musiało być coś zupełnie niezwykłego. Świadomie o tym mówię, bo oni byli pewni, że nawet gdyby nie zdobyli mistrza, to tego wicemistrza, i tak będą na podium. To nie wynikało z żadnej megalomanii, po prostu taka była logika ówczesnego układu tabeli, ówczesnych talentów i sytuacji w naszym klubie. Wiesz, mnie najbardziej fascynuje to, że ci ludzie, którzy odnosili te sukcesy, to byli ludzie no niebywałej prostoty, w dobrym słowa tego znaczeniu i pracowitości. Że nie mieli właściwie nic. Jak tak popatrzymy na nich, na ich piłki, którymi grali, na to, ile oni zarabiali, prawda, gdzie i jak oni mieszkali najczęściej bardzo bliziutko tych boisk, czy to był Hasiok, czy to później był Stadion Ruchu. I myślę sobie, że oni bez tego wszystkiego osiągali sukcesy, to im się to wtedy udało. To może właśnie te trudne warunki, w jakich my dzisiaj kibicujemy naszym piłkarzom, naszemu klubowi. Inny to jest trud, ale może te trudne warunki są dobrą okazją, by odnotować w swojej świadomości, mentalności, że ten sukces jest możliwy. Bo wiesz, jak się po iluś mistrzostwach przegrywa, to jest dotkliwe. Ale jak się po iluś latach wchodzi, nawet powolutku, to myślę, że ta radość jest duża. Myślę, że wierzysz w to, że tak będzie. Są podstawy twoim zdaniem?
Znaczy, dzisiejszy klub i dzisiejsze trudności myślę, że są podobne do niektórych lat, gdybyśmy się cofnęli wstecz. Ten klub zawsze budował swoją pozycję o ludzi. Myślę, że ludzie byli kluczowi dla odbudowy klubu i to, co się dzisiaj dzieje, jest do tego podobne, tak? Ci ludzie, którzy są dzisiaj w klubie, no to są ludzie ruchu, tak? I widać, że przez ich zaangażowanie ta perspektywa jest bardziej do przodu niż do tyłu. Myślę, że jeśli to wszystko, co się wydarzyło w ostatnich latach, to można mówić o tym, że trumna została już zakopana głęboko pod ziemią i wydawało się, że już nic z tego nie będzie, to jednak wiele osób, kibiców, osób zaangażowanych sięgnęło po łopaty, starało się wykopać ten grób. Myśmy się wydostali z tego grobu, natomiast ciągle jesteśmy jeszcze gdzieś tam w okolicach tego cmentarza i jeszcze kilka lat musi zdecydowanie upłynąć.
Mhm.
Natomiast tak patrząc historycznie, tak, jak Ruch zaczynał grać na targowisku, później się przeniósł na boisko drużyny niemieckiej, gdzie umówmy się, te warunki tam były w ogóle śmieszne.
Mhm.
Mecze w latach 30., gdzie z Krakowem było 15 tysięcy kibiców.
I wszystkie krzesła z Hajduk, z restauracji były wypożyczone po to, żeby ludzie mogli siedzieć.
Tak.
Rolwagi, wozy, ludzie stali, prowizoryczne trybuny, stojaki, skrzynie, okoliczne dachy pełne ludzi. No to było coś niesamowitego, tak?
No robi to wrażenie kolosalne.
Więc ten rozwój, później kolejny stadion. No ten stadion też się nie wziął z niczego, tak? To też było zaangażowanie mnóstwa ludzi, że ten stadion powstał. Zaangażowani ludzie, kibice, działacze, piłkarze, czy też zawodnicy innych dyscyplin sportowych, to oni nieśli ten kaganek tej historii, tak żeby ją wynosić. Więc jeśli dzisiaj są ludzie zaangażowani, to myślę, że ta perspektywa
Tak.
jest lepsza niż jeszcze parę miesięcy wcześniej.
Nie może zabraknąć ludzi zaangażowanych. Ty to zresztą bardzo często podkreślałeś też w wywiadach, ja też pamiętam tę metaforę, że ruch umierał powoli, ale ostatecznie nie umarł, jak się okazało. No jest ta przepiękna książka twoja o majstrach niebieskich. Myślę, że to, co jest bardzo piękne i mocne w wspominaniu ruchu, tak to odczuwam, dotyczy to tej wystawy, dotyczy to publikacji licznych, dotyczy to tego organizowania się kibiców, tych wspaniałych akcji czasami. Mnie najbardziej ujmują zawsze takie akcje, które jakby wychodzą poza samą przestrzeń sportu. Pamiętam niebieskie psy, prawda, kiedy zwracano się ku schronisku, ku zwierzętom. To są znaki, które są oczywiście bardzo czytelne, co mnie bardzo cieszy.
Tak, tak.
Kiedy ja byłem bajtlem, no to oczywiście wszystkie te odznaki ruchowskie były taką cudowną okazją do bycia dumnym, prawda? Moja drużyna wygrywa. A dziś ci chłopcy nie mają tej frajdy, a jednak te koszulki noszą. A jednak ja ich widzę na ulicach, że oni cały czas są z tymi swoimi ojcami, mamami często w tych niebieskich ubrankach i w tej całej emblematyce. Na przykład robi na mnie ogromne wrażenie też to, że raz po raz, i to każdego tygodnia, miesiąca zauważam, pojawiają się w takich bardzo czasami tajemnych miejscach naszych zakamarkach naszych dzielnic przepiękne murale, prawda? Z ogromną troską malowane, starannie przemyślane, które nagle powodują, no, że idziesz przez właśnie wspomnianą Cwajgę, Chorzów Drugi i ni stąd, ni zowąd uderza ci jakaś cudowna, fantastyczna wizja, bajkowa wizja ruchu połączonego z różnymi wspaniałymi skojarzeniami. Cudownie to widać też tutaj w okolicach Urbanowicza, ostatnio się dwa takie pojawiły.
Tak, tak, fantastyczne.
No kapitalna, z tą sową, prawda, z tym stadionem. No musi ktoś kochać, żeby takie rzeczy robić, prawda? Jak robiłem zdjęcie jednego z takich murali, no bo my tu ciągle robimy filmy, To przyglądał mi się jeden człowiek młody i mówi, no bo to jeszcze nie odnowione, a ja mówię, nie szkodzi, nie szkodzi, bo a on wcale nie był zniszczony, ale to jeszcze nie odnowione, prawda? Ta troska jest bardzo piękna, ja myślę, że to wyczuwasz. I właśnie chciałem Cię zapytać jeszcze o kondycję tego najpiękniejszego świadectwa kibiców, bo wiadomo, my żyjemy w świecie, który często zrażony jest do tego słowa kibic, prawda? Oddzielamy wyraźnie to słowo od innych słów. Ja wiem, że ty, Andrzej Godo i Piotr Kowolik, mnóstwo ludzi, których znam, często moich studentów, należycie do tych kibiców, z którymi ja się utożsamiam. I teraz chodzi mi o to, jak postrzegasz kondycję właśnie tej grupy kibiców, obojętnie jaki wiek by ich nie cechował, prawda? Czy mamy tutaj też okazję, czy powody do bycia, bo bez nich trudno byłoby temu klubowi, zresztą często o tym mówiłeś, wiele wysiłku sam włożyłeś, żeby on rzeczywiście nie upadał. Czy to jest dobra kondycja, czy wystarczy nas?
Znaczy, można powiedzieć tak, ten kibic jest inny niż lata temu. Ja to odbieram w ten sposób. Kiedyś kibice, którzy pamiętali sukcesy, utożsamiali się z sukcesami, ale utożsamiali się też z piłkarzami, którzy byli z naszego regionu. Z perspektywy czasu to się mocno zmieniło, ale niestety świat się zmienia, więc trudno sobie wyobrazić, że będą w ruchu grać tylko ludzie z Chorzowa. Więc bym powiedział tak, mocno się rozwinął sektor rodzinny z tymi dzieciakami. Ja widzę duży potencjał w tych dzieciach, które uczą się ruchu. I myślę, że to powoduje, że ten rozwój tych bajtli będzie coraz większy. Trzeba pamiętać, że Ruch zawsze był takim rodzinnym klubem. Ja tu nie mówię też o takiej, bo to tak pan Lerch lubi o niebieskiej rodzinie opowiadać z perspektywy klubu, ale pamiętajmy o tym, że kibicowanie na Ruchu odbywa się z dziada pradziada. Mojego ojca zaprowadzał dziadek, ojciec zaprowadzał mnie, ja zaprowadzam swojego syna, więc to się dzieje z pokolenia na pokolenie. Ta miłość do tego klubu jest przekazywana, jakbym to powiedział, rodzinnie. To nie jest tak, że to się odbywa w jakikolwiek inny sposób. Mimo wielu zainteresowań młodzieży, jakby to powiedzieć, nowoczesnością wynikającą z elektroniki, to jednak ta sobota czy ten weekend meczowy zawsze pozostaje mimo wszystko jednak taki odkryty. To coś, co mnie niestety bardzo irytuje z punktu widzenia kibicowania, To niestety jest wrzucanie kibiców do jednego worka. Jeśli ktoś coś ukradł, jeśli ktoś kogoś pobił, to wkładanie go do koszyka, że akurat był kibicem danego klubu, jest totalnym nieporozumieniem, tak? No bo trudno nazywać przestępców kibicami, a prasa dzisiaj mocno nagłówki wypatruje, tak? Ktoś znęcał się nad swoim psem, ale był kibicem jakiejś drużyny. To co jest istotne? To, że się znęcał nad zwierzęciem, czy to, że jest kibicem danego klubu, tak? Więc nagłówek typu kibic klubu XX znęcał się nad twoim psem, to
No to jest tak jakby od razu mówić, a on chodzi do tej szkoły, no to teraz wszyscy uczniowie, prawda, albo on jest pracownikiem takiego zakładu pracy, no to oni wszyscy, tak, tu rzeczywiście o wiele łatwiej jest to utożsamić, bo przecież nikt, jeżeli nawet jedna osoba, właśnie, chociażby uczeń któregoś z liceów by tak robił, to nikt nie będzie patrzył na całe to liceum przez pryzmat jego czynu.
tak, tak, dokładnie. Tak, tak. Dokładnie.
A tu rzeczywiście łatwo to jest, łatwo.
Tak, bardzo łatwo się to sprzedaje medialnie, nie patrzy się na wiele akcji, o których sam wspomniałeś. No, ty...
One są rzeczywiście imponujące i bardzo piękne. Ja myślę, że one są też próbą pokazania, że jesteśmy ludźmi, którzy się wokół jednak wartości gromadzą, a nie ma siły.
Tak.
W dużych wspólnotach i tak prędzej czy później może się zdarzyć, że ktoś będzie zawodził.
Ja bym powiedział tak, ja widzę sporą przemianę kibiców z perspektywy czasu. Ona się mocno zmienia. Myślę, że teraz jest to takie pokolenie kolejne, które zakochuje się w klubie. Że wiele tych osób, ja patrzę na mojego ojca, on już nie żyje z klubem na co dzień, tak? Oczywiście pyta mnie o wyniki, pyta, co się dzieje, interesuje się, na mecze już nie chodzi, ale wie, że ma już zastępców, tak? Także wydaje mi się, że następuje taka naturalna wymiana pokoleniowa kibiców ruchu i dzisiaj wydaje mi się, że jest bardzo dużo ludzi młodych, dzieci, rodzin z dziećmi, więc nie ma tej takiej całej kultury, która była tam w latach 80. i 90., że ludzie się bali na stadion pójść.
Tak, tak.
Dzisiaj widzę taką przemianę. Tak?
No bardzo się cieszę, że to mówisz, bo to jest nam wszystkim bardzo potrzebne przywrócenie pewnej wiary, między innymi dlatego organizujemy tą wystawę, gdzie bardzo wielu piłkarzy, którzy zwłaszcza w tych dawniejszych latach występowali w ruchu, rzeczywiście byli stąd i występowali tu, nawet nie wyobrażali sobie, że mogliby grać w innym klubie. Dziś jest to, tak jak powiedzieli, zupełnie niemożliwe, zupełnie inna filozofia piłki. Musimy się z tym pogodzić. I bardzo dziękuję za te kilka chwil refleksji.
Wierzę głęboko, że będzie dobrze i że dzięki staraniom takich osób jak ty i będą książki, i będą akcje, i będzie przede wszystkim codzienność, która sprawi, że nie tylko nie zapomnimy tego, co dobre, ale będziemy nadal wierzyć, że to dobro także przed nami. Serdecznie Ci dziękuję.
Ja bardzo dziękuję. Zapraszam wszystkich na wystawę. Prezentuje się naprawdę fantastycznie, także kto nie miał okazji, to zdecydowanie, zdecydowanie warto, bo są rzeczy, których normalnie możecie nigdzie nie zobaczyć. Także jeszcze raz bardzo dziękuję.
No to prawda, to prawda. Parę unikatów w tym
Tak, tak, tak. Unikaty są naprawdę... Ja co prawda niektóre widziałem, ale to, że ja coś widziałem, to dokładnie, dokładnie.
Ale to jak to? To nie znaczy, że inni mieli okazję. Sam zresztą pomagałeś również tutaj, przyznaj się. Bardzo Ci dziękujemy. Serdecznie dzięki.
Dzięki serdeczne.